Cześć! Swoje faktury firmowe rozliczam przez inviPay.com. Dlaczego? Dlatego, że w prosty sposób, za pomocą łatwej w obsłudze aplikacji, mogę dokonać zarówno spłat faktur kosztowych, jak i uzyskać wypłatę z wystawianych przeze mnie faktur sprzedaży. Wtedy, kiedy tego potrzebuję. Pokażę Wam, jak to działa. Moi kontrahenci wystawili mi faktury kosztowe na kwotę 209 tysięcy złotych. Już teraz mogą zrobić z tymi należnościami, co chcą. Wypłacić je natychmiast, tylko zabezpieczyć ich spłatę lub pokryć tymi przychodami swoje faktury firmowe. Co ja zrobię teraz ze swoimi fakturami. Wartość tych faktur kosztowych pokryję fakturami sprzedaży, które ja z kolei wystawiłam swoim kontrahentom. Rozliczę je w dowolnym dla siebie momencie, ponieważ kontrahenci, którzy wystawili mi faktury kosztowe, już otrzymali ich wartość z inviPay.com. Więc nawet jeśli ja wydłużę sobie terminy ich spłaty, to nasze relacje biznesowe na tym nie ucierpią. Zrobię to jednak wcześniej, przed terminem płatności, ponieważ InviPay wynagrodzi mnie prowizją za wcześniejszą spłatę zobowiązań. W systemie robię to tak. Klikam na Płacę sprzedażą i płacę. Jak widzicie, dokonano rozliczenia na kwotę 209 tysięcy złotych. Już mam swoje zobowiązania z głowy. Została mi na koncie InviPay nadwyżka z faktur sprzedaży, które teraz wypłacam sobie na konto. Klikam Wypłacam na konto i wypłać. Proste, prawda?